Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Urfa, już trzecim. I tym razem gramy sobie postacią, która jest O P, bo wreszcie muszę coś tam pograć. I jak teraz mi nie wyjdzie, to ja nie wiem, co jest nie tak. Czy ja gram źle, czy co jest. Czy ja mam takiego niefarta, ale generalnie z tego co wiem, złożę Guinsoo, złożę y, Ostrze Zniszczonego Króla, jakieś tam duperele i już będzie gitara. Także myślę, że już będzie ten. Aha. Premade, premade cały czas. <laughs> Jak dobrze poszło. Dobra, ale trudno. Jeden za jeden. I tak miałem się wracać, więc pójdę na tego bota. Tam wszyscy siedzą. Dobra, i myślę, że jakiś jedenasty level będę miał trzy. Jeżeli będę miał już trzy temy i buty, to już jest gitara chyba. Tak mi się wydaje. Wtedy już powinienem napierdzielać ostro. Muszę tam pewno Guinsoo złożyć, muszę na pewno to złożyć, muszę to złożyć. Yy, przydałby się jeszcze do tego na pewno jedna rzecz, jedna rzecz, yy, a Infinity Edge. No i myślę, że już będzie. Jeszcze może jakiś tam wleci static czy coś. Nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Ale wtedy będę już chyba śmigał na ulcie cały czas. Ciekawi mnie, ile jest na, trze- na szesnastym levelu, ile już będę miał ten. Jak będę miał na trzecim poziomie R K, to co ile będę miał ją odpaloną. Będę mógł ją odpalić. Bo teraz mogę co siedemnaście sekund, jeżeli mógłbym co dziesięć, to praktycznie bym cały czas na R C latał. Bo R K trwa siedem sekund. Ale on nic nie bije tak praktycznie. Ale to na razie. No i na razie nic nie zrobię, no, no nie da się tak szczerze. To są postacie, które są early cały czas, early, early. Jakbym chciał na przykład coś napierdzielać teraz, to musiałbym Luciana wziąć. Dobra, siedzi. Coś tam, coś tam będę robił powoli już chyba. Jeszcze jak wejdzie szóstka, to dopiero.
No, jak dwóch mnie atakowało, to nie miałem co zrobić za bardzo. Dwóch w sensie jego żołnierzy. Kupię sobie tak i pójdę. Jak już będzie szesnastka, to już będzie powoli. Dobrze, bo wtedy już będę miał lifesteala. Jak już będę miał tego chorego lifesteala i chorego attack speeda, to będziemy się bawić. I to będziemy się bawić szampańsko, mam nadzieję. No teraz są C C ki od Alistara. Co ja będę musiał zrobić z tymi C C kami? A, yy, rtęciowego bułata pewnie będę składał. Aha, wpierdzielił mnie pod tego akurat tureta. No, niezła, nie, niezła zazgrywka to była rzeczywiście. Mądra z jego strony, więc... Więc yy, okej. Najgorzej jest z takimi postaciami, zauważyłem. Najlepiej jest z tych, tymi yy, early grać tutaj. Więc Lee Sin powinien coś tam robić. Chyba że na Urfie akurat on nie jest early, aż tak bardzo. Ale taki Lucian, no to, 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 to tutaj gra najwięcej. To tu jeszcze tak gra, oprócz Luciana. Ezreal jest dosyć dobry, właśnie z Ezreala też chcę nagrać. Nie ucieknę mu, no. Pod A P krówka. Mogłem się bić, no ale tak szczerze samemu i tak bym nic nie zrobił. No zanim był Azir. Szóstencję poproszę, szóstencję. Najgorsze jest to, że on rzeczywiście będę, będzie i tak dużo przeżywał. Bo to jest yy, krowczak. O kuźwa. I on ma swoją erkę, nie? Więc dzięki niej dużo będzie robił. Co ty, Cho'Gath, tu w ogóle szukasz tak? Mnie to ciekawi. Ej, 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 dobra, dobra. No kuźwa, jak ta mućka wjedzie we mnie, to... Jeszcze nie było mecza w Urfie, kiedy ja się nie zirytowałem, naprawdę i to... A, i dlatego nie lubię tych Urfów grać. Rzadko kiedy mi się trafi taka giera, w której rzeczywiście będę się bawił dobrze. Nie będzie takiego nawet momentu wtedy, że, że jakoś specjalnie się mnie zirytuje. Chodź tu, chodź tu. Zabiję cię choćby nie wiem co.
Dobra, mamy ereczkę. Więc teraz się tylko wyleczyć. I w sumie możemy się... Albo dobra, już się cofnę. Kupię itemy. Bo siana dostałem trochę. I bawimy się. Mhm. Teraz już się bawimy na wypasie. I kupię jeszcze to. I nie wiem, gdzie polecieć. No, powiedzmy tutaj. Kumplami będziesz napierdzielał? Tak. Erki nie mam już. O nie. Już się leczę jakoś tak ładnie na nich. Ciekawe wiecie, jak będę miał krwiopijcę, to też będę się tak dobrze leczył. No, tego nie było szans ugrać. Oni mają obydwaj w ciul ceceków. Ona ma R, ona ma E, on ma i Q i R w sumie, no to ciężko było. Ciężko jest na takie postacie. A myślałem, że łatwiej się tym masterem gra, no ale mniejsza. Największy wróg ceceki. No ale trudno się mówi. Ten jest porąbany. Ja nie zdążyłem nawet, yy, spamowałem cały czas Q, a nie zdążyło nawet ten yy, wy, wylecieć przed tym, jak on mnie, yy, no, puścił mnie jego stun. Dajcie, muszę jakieś dobre staty napierdzielić, bo to jest... Dobra, jest zabity. O, idealnie, idealnie. Idealnie, wracamy do gry, to mi się podoba wreszcie. Wreszcie chcę, żebym ja coś tam pograł, a nie tylko mnie zabijali. Raczej Guinsoo będzie wymagane przez, przed tym.
No, nie ma jak uciec, nie ma jak. Nie ma jak zupełnie. To nie jest to samo co na soloku, na, na Summoner's Rifcie tu każdy flashuje, żeby cię zapierdzielić. Tu nie ma myślenia, czy opłaca się flashować, czy nie. Tylko koleś ucieka, flash od razu. Nie mówię, że to jest złe, tylko mówię jak jest w sumie. Czekamy na to i lecimy z tym już. Może tego Azirka bym tak wypierdzielił. Wiem, że on ma ulta na sto procent, więc może być ciężko. Mm, nie da się. Nie da się. A co bym mógł na taki wypadek zrobić teraz, żeby tak sobie przeżyć przy czymś takim? Banshee mógłbym złożyć, to by było też niegłupie, ale no, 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 no nie warto. Będzie kosztem A D. Chodź, się odegram teraz. No, krwiopijca. Ja już to widzę, jak ja to ugrywam. Krwiopijca? Yy, jeszcze przed krwiopijcą będę musiał złożyć sobie... Yy, jak to się nazywa? Taki fajny item o nazwie Infinity Edge. Ciekawe, kto tu się tepnął. Alistar, no ja... Samego Alistara... Nie, no, no. Samego jeszcze bym położył, ale... Spierdzielaj. No, jak trzech takich tanków się wpierdzieli. Najgorsze jest to, że te tanki chociaż idą te pierdzielone A P, A D, to i tak napierdzielają jak chorzy. Zresztą ja też biję dosyć mocno, no ale bez przesady. A może dwa Infinity Edge? O, to by też nie było głupie. No. Bo ci składali dwa Infinity Edge, to co? Ja, ja, nie, ja nie mogę? Dawajcie mi kogoś teraz. No, dawaj, dawaj, dawaj teraz.
I dalej, dalej to jest za mocne jednak. Malmortius. Kuźwa Malmortius. Malmortius, bo wszyscy u nich są A P. Wszyscy są u nich A P. Malmortius. Będzie świetny. No ale i tak raczej gówno mi on da, tak szczerze mówiąc da, bo... Nie, to już aż za mocny. Eee, najbardziej bolą te cyceki. Jakbym miał takiego Lucjana, to jeszcze z Lucjanem bym nie miał problemu, no bo Lucjan nie ma aż tylu ceceków. Ale jak taki Nautilus się wpierdzieli, nie dość, że pod full A P. Robimy to na faście, Timo, dawaj. On go zabił nieświadomie, tak? No, ten smok się mega przyda. Leż tam. Leszczyku. Ważne jest, żeby w dobrych momentach Q używać. Ktoś jeszcze tutaj? Nie. Bierzemy chyba. Ja chcę wreszcie wygrać Urfa, bo to jest trzeci Urfa, a jeszcze nie wygrałem Urfa. No, ten apek jest, damage jest za, za mocny. Na chwilę obecną dla mnie, ale Malmortius jak wiedzie, to może być to naprawdę dobry wybór. Hmm, no może coś tam chociaż mi w tej odporności ma, na magii coś da. No w końcu każdy u nich ma tą A P damage, więc trochę tam mniej dostanę, więc zawsze coś, zawsze coś, nie? Tylko teraz będę miał ostatni item i nie wiem, czy złożyć drugiego, drugie ostrze do nieskończoności, czy złożyć jednak tego krwiopijcę, ale chyba złożę ostrze nieskończoności.
No, popierdzielony jest ten byk. Popierdzielony, on też bije z W pięćset. Najgorsze jest to, że na przykład taki właśnie byk ma dwa C C-ki, które wiesz, wiecie, W pierdzielnie, Q pierdzielnie. Jeżeli pierdzielnie Q, to już mu się odnowi W, żeby pierdzielnąć znowu. Jeżeli nie odnowi się, to ma jeszcze ulta, ma jeszcze ulti, znaczy ulta. Ma jeszcze zonie, ma jeszcze ulti, żeby przeżyć, ma jeszcze flasha, żeby do mnie do, dolecieć, więc no. Bawmy się. Trochę mi się słaby ich enemy team trafił na te, na tego mastera. Chodź tu teraz. Teraz ładnie go w sumie dało mi się ograć, bo jak on mnie trafi W, to ja już mam przypał. Przeważnie. A tego akurat się nie da ograć. Ten Nautilus one-shotuje. Rzuca ul-, ulta Q, E chyba, albo W, nie, nie pamiętam, który ten jego skill to jest to wokół niego ta woda. Więc, więc jest mocny. Może pierdzielne to o, powiedzmy. Eee, I teraz już pasuje to kończyć, bo już dwadzieścia minut leci. Tak średnio mi się dalej gra, średnio mi się gra na tym Urfie. Może ja mam jakieś, nie, nie wiem, mega duże M M R na tym Urfie, że mi aż takich, może jakiś typów, nie wiem, z Diaksa mi dobiera. Wysokiego Diaksa. Że aż tak źle. Znaczy źle się gra, nie? Nie aż tak źle, ale rzeczywiście dosyć ciężko. Ciężko chwilami jest. Ale lecimy, dobra. Nie mam kół, ja miałem silensa cały czas? Czy co? Mogłem spierdzielić, ale że mnie jest... Kurde, nie lubię się tak cały czas odradzać. Dlatego głównie nie lubię Urfa, bo o ile w... generalnie... Znaczy są plusy i minusy Urfa, o to mi cały czas chodzi, więc minusem jest to, że praktycznie cały czas idzie ginąć. Nawet jak jesteś dobry, bo no rzadko kiedy się zdarza taka giera, kiedy nigdzie praktycznie nie zginiesz, a w normalnej grze da się coś takiego zrobić, jeżeli się postarasz, no to wiadomo, tam będziesz miał z jakieś dwanaście killi, nie musisz mieć mega dużo killi, wystarczy, że nie wiem, tam może trzy cztery razy, maksymalnie pięć się wyrobisz na mecz, który ma pięćdziesiąt minut, więc No da się. A tu się czegoś takiego zrobić nie da. Co on odpierdziela? No lej, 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 dawaj, dawaj. Jest Nautilus samemu. A samego Nautilusa bym rozwalił. A on spierdzieli. Ale my ci spuszujemy tutaj, więc... No i o tego mi C C K właśnie chodzi, że on bije fest dużo. Może da się, da się, da się, da się? Nie uda się. Ten rzeczywiście położył mi pod, pod siebie Q i ja przez to... Nie wiem, czy w sumie dałbym radę go wyr- wyrąbać na tej fontance, ale mogłoby być to możliwe. Jakby oni tego nie skończyli, to z chęcią bym zobaczył, jak się teraz by prezentował mój damage po full buildzie. Jakby tylko nie spuszowali, ale te miniony same skończą, dobra. To nieważne. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Za parę dni pewnie wejdzie nowy, więc zostawcie subskrypcję, lajka, yy, jakiś fajny komentarz, jeżeli chcecie. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć!